Wiemy o tym, że preparat Sumo jest jako jedyny w tej chwili akarycyd zarejestrowany do zwalczania przędziorków w uprawie jabłoni. Jest to produkt o działaniu głównie wgłębnym, tak? I zalecając stosowanie preparatu Sumo, mieliśmy to na uwadze, tak? W związku z czym wiemy o tym już po zeszłorocznych doświadczeniach i po zeszłorocznej jakby sprzedaży produktu, że jest to preparat, który musi być zastosowany wcześniej. Tak? Nie możemy czekać z aplikacją na pokolenia letnie, czyli na lipiec, sierpień, ponieważ wtedy jest zbyt gruba warstwa kutikuli, liść jest zbyt gruby, blaszka liściowa też jest już dosyć odporna na wnikanie substancji aktywnej i na pewno tej substancji aktywnej zbyt mało dociera do liścia, żeby ten efekt był bardzo dobry. Tak? W związku z czym już na pewno możemy teraz to w 100%, tak, zalecać sadownikom, żeby okno aplikacyjne było w tym momencie, co jest rejestracja, czyli mówiąc krótko, od okolic kwitnienia, czyli przed kwitnieniem, kwitnienie i 4 do 6 tygodni po kwitnieniu. Wtedy ta blaszka liściowa jest na tyle miękka, na tyle jest mało kutikuli, że ta substancja faktycznie całościowo wnika do środka. Tak? I w momencie, kiedy ona wejdzie do środka do liścia, utrzymuje się przez 6 tygodni w tym liściu, czyli mówiąc krótko, przędziorek, który jest już na tym liściu, czyli formy dorosłe, ruchome, młodociane, które są giną, bo nakłuwają ten liść i ciągną substancję aktywną i giną, a jaja, które ewentualnie jeszcze są z zimy, bądź też jaja, które już zostały złożone i larwy, które wyjdą po aplikacji za tydzień, 2 tygodnie, też będą ginęły, tak? Czyli tutaj mamy jakby pełne spektrum zwalczania przez bardzo długi okres. Poza sumo wszystkie inne akarycydy są kontaktowe. Ważne, bardzo ważne jest to i to wszystkie wyniki badań, które przeprowadziliśmy w ciągu ostatnich 3 lat, wskazują na to, że należy dawać slipy bądź też innego bardzo dobrego adiuwanta. Ta skuteczność jest nawet do 15-20% podnoszona do góry. Także to jest bardzo istotne, żeby to pokrycie było no, perfekcyjne. Tak? Wtedy jest szansa na dobrą skuteczność. Natomiast bardzo mocno w tej chwili współpracujemy z profesorem Piszczakiem na temat buraka cukrowego. Jesteśmy chyba jedyną firmą, która się tym tematem w ogóle zainteresowała i już wcześniej też monitorowaliśmy ten problem, że ten przędziorek się gdzieś tam pojawia. Są robione już badania w tej chwili. W tym roku będziemy robili dalsze badania nad preparatem Ortus. Jest to jedyna szansa w tej chwili, bo w Europie, z tego co się dowiedziałem, w 2 państwach już też takie badania są przeprowadzane nad Ortusem i być może, że Ortus, jeżeli się uda aplikacyjnie, technicznie odpowiednio dobrze dostarczyć produkt na liść i ta skuteczność będzie powyżej 85% i te badania nam się powtórzą i tak dalej, zgodnie z procedurami unijnymi, jest szansa, że ten produkt zostanie wtedy zarejestrowany na buraka cukrowego. Tak.